Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Zapewne żadne to będzie z mojej strony odkrycie, ale też nie wypada tego ukrywać, że tegoroczne święta, a raczej przygotowania do nich, to będzie całkiem poważne wyzwanie dla nas i dla naszych portfeli. Jak porównamy bowiem ceny tegoroczne i te z grudnia ubiegłego roku, to w wielu przypadkach jest to przepaść. Nie mam jednak zamiaru dywagować nad przyczynami takiego stanu rzeczy. Moją rolą jest raczej podpowiedzieć Państwu, jak wyjść z tej sytuacji obronną ręką. Przynajmniej czuję się trochę do tego zobowiązany, bo jednak codziennie siedzę i analizuję dla Państwa najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Więc chyba mało kto jest tak na bieżąco z tym tematem jak ja. Chociaż jak sobie tak pomyślę, że kanał Gazetki i Promocje ogląda codziennie prawie sto tysięcy widzów, to może to znaczyć, że osób, które mają w jednym palcu wszystkie aktualne okazje i akcje promocyjne, jest zdecydowanie więcej. W sumie to chyba nawet dobrze, bo oznacza to, że jakoś sobie radzimy w tych trudnych czasach i tam, gdzie nie musimy, tam nie przepłacamy. Dzisiaj więc przyjrzymy się wspólnie, jakie zakupowe okazje przygotował dla nas Lidl, ale wspomnę też, że na naszym kanale przeglądać możecie także archiwalne oferty sklepów i to dobrych parę lat wstecz. Można więc powspominać i powzruszać się. Zaraz jednak po tym należy jak najprędzej zainstalować sobie aplikację Lidl Plus, następnie aktywować kody promocyjne, z gazetki wypisać sobie na karteczkę wszystkie promocje, jakie dla nas są warte uwagi i tak uzbrojonym można wyruszyć na zakupy. A zaraz po nich można się tutaj na kanale pochwalić, co komu się udało kupić fajnego, ciekawego lub niezwykle taniego, lub jaki zakup sprawił Państwu ostatnio niezwykłą przyjemność. Zapraszam więc do przeglądania tej i innych ofert na kanale Gazetki i Promocje. Życzę także udanych i korzystnych zakupów. Mam też nadzieję, że szybko ponownie się spotkamy. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.